Cześć, witajcie, drodzy widzowie. Witam was w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. I tak jeszcze w ramach takiego wprowadzenia to was najmocniej przepraszam za to, że trochę musieliście poczekać na kolejny odcinek, ale no niestety mój laptop, na którym nagrywałem, mi się no trochę rozkrzaczył i pilnie potrzebuję nowego dysku. Więc jakbyście mogli, to weźcie, przyślijcie, nie wiem, jakieś namiary do ludzi, którzy by mieli jakiś dobry dysk. A najlepiej dysk 1 tera. A tak to w sumie jak film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i jakiś komentarz. I przypominam, w poniedziałek o godzinie 20 inny znany youtuber też będzie nagrywał WOTA. Albo nawet chyba live'a, już nie pamiętam. A mianowicie no w sumie dużo tych youtuberów. No dobra, bez zbędnego pierdzielenia gramy dalej. Jeszcze chciałbym dla ewentualnie nowych graczy. Jeżeli dzisiaj nowi gracze wchodzą na WOTA, to mogą jeszcze odebrać bardzo dużą paczkę fajnych czołgów premium. No niskotierowych takich to do dupy, ale za to niektóre fajne. Dobra. A gdzie tutaj się tam? Tutaj tak. Jakieś tam połączenie, tutaj jest premium. No. Dobra. Zaczynając. W tej paczce małych czołgów dostajemy T45. Fajna maszynka jak na drugie tiery. Całkiem twardawa. PT... Nie, w sumie nie. Tego weźmiemy na sam koniec. T116.
No, też fajny, ale no słabo zrobili, że dali dwa czołgi, które były co najmniej przez dwa eventy świąteczne pod rząd, czyli T-116 i T-29. Tak to same z siebie, całkiem fajne w kampanii. Następny w kolejce to jest nowy czołg. Całkowicie nowiutki, świeży czołg. Valiant. Brytyjski już jest, no, można powiedzieć, że takie no przyzwoicie z wielkim długiem. A mianowicie, no, dobrze, że darmowa piątka, ale źle, że taka piątka do dupy. Zobaczcie, na piątym tierze penetracja 91. Na te wartości tutaj nie patrzcie, co się wyświetliły, nie. Liczy się to. 91 średniej penetracji. To jest nawet, to jest gorszy, to jest chyba jedna z najgorszych wartości na piątych tierach. Chyba tu, zaraz. Chyba tylko tylko Matilda 4 ma gorszą penetrację. Bo aż 86. Ogólnie ten czołg jest do dupy. Jego plusem jest to, że ma całkiem niezły pancerz, ale jego minusem jest to, że jest ogółem słaby. Działko takie do dupy, no nawet przeładowanie bardzo słabe. I tu mamy kolejne. Czyli mamy tutaj darmowego Japońca TK, który jest bardzo fajną maszyną. Jest przede wszystkim, jeżeli porównywać go do T45, to jest przede wszystkim szybszy, szybciej ładuje, a zadaje tyle samo. A tak to w pancerzu jest dużo słabszy, bo ma tylko 12 z przodu i kadłuba i wieży po 10 w bokach. Tylko pancerz wieży jest taki sam po 10, a kadłuba 8 z tyłu.
Więc takim sposobem przechodzimy do przedostatniego warianta na drugim tierze, czyli TKS-20 mm. Czyli polska tankietka, którą ja już wcześniej posiadałem, bo już nie pamiętam w ramach czego, chyba w ramach jakiegoś prezentu. Tak, w ramach prezentu, żeby zachęcić nowych graczy ogólnie do wejścia do tej gry. Taka polska tankietka, no w ramach osób, no w ramach polskich graczy. Bo ci starsi gracze WOTA to mogą pamiętać czasy, gdzie nie było polskich czołgów, gdzie takim ewentualnym polskim był Rudy, ale był w Ruskich, a teraz Rudy jest i w Polakach, i w Ruskich. Dobra, i przechodzimy do creme de la creme, najlepszego i najbardziej pożądanej trójki, jaka jest możliwa. No nie licząc PZ 2J, 2J czy 3J. No, tego pancernego gówna. Przechodzimy do najlepszego fantanka, jaki jest na trzecim tierze, czyli BT-7 Artyleria. To jest najlepszy fantank, jaki może być. Jest szybki, on ma trolla, czy raczej haubicę taką niewielką, a jak na trzecie poziomy to ma fajną penetrację na obekach, naprawdę fajną. Zobaczcie, wystarczy spojrzeć, tu można spojrzeć w takie parametry trójki, 20 z przodu, 19 po boku i 13 z tyłu, a penetracji 38. Po prostu każdy strzał, jak walniesz w papierek, to wchodzi na co najmniej 150-160, więc połowa HP takiej dowolnej trójki już poszła no bardzo szybko. Oraz co was ominęło, to to, że już jest w grze tak zwane wyposażenie 2.0.
A mianowicie polega to na tym, że mnóstwo nowych rzeczy doszło, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Zobaczcie. Z nowych rzeczy, które dodali. Ulepszone wzmocnienie. I tu widzicie, ile jest tych premii. A najlepszą premią to jest właśnie więcej punktów wytrzymałości. Teraz jak mamy 390, to jakbyśmy... Kurde, zły przykład. Zły przykład. No dobra, zaraz wam pokażę, na jakiej zasadzie to działa. Turbosprężarka to rozwala wszystko nawet. Chociaż szkoda, że nie można na kołowca. Zresztą coś podobnego mogliście widzieć na serwerze testowym, a teraz to jest już normalny WOT. Wersja 1.10. Cichy układ wydechowy, no wiadomo. Zwiększa maskowanie. I w ruchu, i wtedy, kiedy no stoi. A w przypadku tych większych tierów, kurde, jeszcze to mamy. Dobra, tak zróbmy. Dobra, mamy tutaj pałkę taką fajną. A, i tutaj są takie ikonki przy danych klasach. Oczywiście na wyższych tierach. I tutaj się ma tutaj, jak się tutaj doda do odpowiedniej kategorii, czyli mianowicie to wszystko, przykładowo, to będziecie mieć. To są większe premie. O, i teraz mogę wam pokazać. Statkowa pałka ma 1700 punktów wytrzymałości. Klikniemy w tu i nagle nam przybywa 170. 170 nam przybywa tego wytrzymałości. Więc w przypadku czołgów ciężkich to już jest naprawdę OP rzecz. Zwłaszcza pokroju pałki, czy nawet luźniejszego Mausa, czy Type'a 5 i 4 Heavy. To jest OP. Zmieniona. A, tu mamy tak zwaną zmienioną konfigurację. Ogólnie przyspiesza naprawy, wytrzymałość magazynu, zmniejsza karę do szybkości ładowania i mocy.
A nie. Minus. Raz, minus, dobra, liczmy, że minus 50 do kary, do szybkości ładowania i utraty mocy silnika po uszkodzeniu modułu. Czyli to jest dobre. Że jak będziesz miał silnik uszkodzony, to większość mocy tego silnika nie tracisz, tylko zostaje. Oraz minus 50% do szansy na zapalenie silnika. To jest najlepszy bonus, jaki może być. Bo razem z tym bonusem to będzie jeszcze ciężej w ogóle podpalić, a tym bardziej wysadzić czołg. No tutaj no to wiadomo. Osłona przeciwodłamkowa. Wcześniej dawało tylko te takie bonusy jak do uszkodzeń od obeku i od taranowania. Załoga, czas ogłuszeń. Te trzy pierwsze były. Tego nie było. A tak to. W zakładce siła ognia. No mamy wentylację, która w sumie to samo daje jak dawała. Ulepszony mechanizm obracania. Czyli zwiększa prędkość obrotu wieży, no, wieży pojazdu oraz zmniejsza rozrzut podczas ruchu i obrotu pojazdu bądź wieży. Więc to jest dobre dla typowych kołowców też. Jak jeździsz z prędkością 70-80 na godzinę, to celownik wam się nie rozjeżdża, a jest wręcz przeciwnie. Jest jeszcze bardziej skupiony. No, dosyłka, czyli wiadomo. Skraca przeładowanie działa. Stabilizator zmniejsza rozrzut podczas ruchu i obrotu. Więc to plus to plus to to już daje bardzo dobry ten. Bardzo dużo. Tutaj ulepszone celowanie. I co do tego to nie mam pewności, jak to działa. Bo tutaj jest, że minus 5 do rozmiaru okręgu celowania. A okręg celowania to wiecie. Raz szeroki, raz wąski, raz szeroki, raz wąski, więc tutaj nie wiadomo, jak działa. No i naprowadzanie, czyli że szybciej celujecie. Teraz do prędkości, czyli w sumie to coś dobre. Czyli wentylka. Wentylka jest w sumie do każdej kategorii.
O. Ulepszony mechanizm obracania. To też już widzieliśmy, więc to sobie ominiemy. Ostrogi. No, zmniejszają opór gruntu, jak jedziemy po trudnym terenie. Zresztą tu jest nawet widać tą premię. Do plus 10% do utrzymania prędkości przy jeździe po terenie dowolnego typu. Czyli że ciężki, lekki i tak dalej, to utrzymać prędkość w lepszym stopniu. No i oczywiście turbosprężarka, czyli plus więcej konia pod maską oraz więcej prędkości do przodu, do tyłu. I teraz do zwiadu, czyli wentylacja, wiadomo. Siatka maskująca. No, siatka maskująca, czyli po prostu zwiększyć maskowanie. Układ wydechowy tak samo. Polowa to jest raczej, no, ja bym dał raczej pod wyświetlanie. Ale was poinformuję. Lorneta polowa działa wtedy, kiedy wy stoicie. Właśnie. Stacjonarnego po 3 sekundach się dopiero włącza. Czyli wystarczy, czyli jak gracie lightem, podjeżdżacie do krzaczka i stoicie i za cholerę nie strzelacie. Nie ma bata, nie strzelacie. I powłoka, czyli zwiększa zasięg widzenia. Zwiększa zasięg widzenia i w ruchu, i wtedy, kiedy stoicie. Więc gracie lightem na krzaki, to i to jest wam bardzo przede wszystkim związane. Nie anuluj. A jeszcze wam się tak pochwalę. No, z parę dni temu skończyłem. Parę dni temu zrobiłem 7000 bitwę. Nie mogłem wtedy nagrać, bo sprzęt mi się niestety już rozkraczył jak trzeba. Teraz na improwizacji trochę nagrywam. Ostatnia rzecz, którą was poinformuję i zachęcę do grania, to jest to, że możecie zgarnąć jeszcze więcej czołgów premium. Oprócz tego, że 7 czołgów premium przy tej pojedynczej tej paczce, tak to ujmę, jeszcze możecie 2 dodatkowe, o ile się skupicie. Halo? No dobra.
Właśnie. Można dostać, grając czołgami z tej paczki, można dostać jeszcze za free to A46. Czołg lekki szóstego poziomu. Więc to tym bardziej. Gracze, którzy nie mają tego czołgu, to i ja tym bardziej, muszą cisnąć tym czołgiem. Oraz ekspedycji. A teraz mam stalowego łowcę w ekspedycji, więc to tym bardziej was zapraszam do tego. Czyli halo, garaż. I tutaj mamy już więcej do dyspozycji. Mamy tutaj, można powiedzieć, że ciężara, Walkiria, ruskiego Warega, czyli taki obiekt 430U, Raven. No i no wiadomo, całkiem żwawy, fajny, z dobrą penetracją. Harbinger, a niektórzy mówią na niego hamburger, nie wiem czemu. Czyli taki brytyjski, taki średniak. No taki no, dupy nie urywa. Właśnie. Takie coś. Dupy nie urywa, ja jest bliżej, wiadomo. I tutaj Arlekin. Francuski można powiedzieć, że light. Który jest kuźwa fajny, bardzo fajny. No, fajną maszynką, jeżeli się gra na takiej zasadzie, że podjeżdżasz, bierzesz zrzut i uciekasz. Zero walki. Na tym polega większość gry. Podjeżdżasz, bierzesz zrzut, uciekasz, ulepszasz się. I tak bez końca. Dopiero pod koniec, jak już stanie się naprawdę mała ta plansza, to wtedy trzeba działać.
Więc zapraszam was do Stalowego Łowcy i póki jeszcze możecie, to grajcie, grajcie. A tym bardziej dzisiaj czy jutro. Bo jeżeli w 2 dni zdążycie zrobić 15 tych, 15 tych oraz następne te etapy ogarniecie, czyli we wrześniu, tak, wrzesień, październik, listopad, to będziecie mieć coś, co jest jeszcze lepsze. Boże, Boże, no nie, przecież to już miałem wczoraj. Ej, tego nie... O kurde. Klikam na ekspedycję. Halo? Gdzie to się wchodziło w ekspedycję? What the... A, tutaj. Jeju. No tutaj wiadomo, widzicie poziomy, nie? Tutaj macie. Jest 15 poziomów. I co 5 poziomów są żetony ekspedycji. Ja mam obecnie ich 5. Ale jak mi się uda, o ile się sprężę, to dojdę do dziesiątki. I wtedy już będę miał gwarantowany czołg premium 9. poziomu. 9. poziomu. Czyli można porównać do takiego, nie wiem, nie do Defendera, nie, Defender to jest ósemka. No, nie wiem, do czego to porównać. Bo z dziewiątek premium to tak średnio kojarzę. Co to jest? Tarcza Aretmas. A nie. Gdzie to mamy? Tu mamy to, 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 to. A, właśnie. I wtedy macie, jak zdobędziecie 12 punktów, to macie do wyboru AE Phase 1, czyli czołg ciężki 9 poziomu amerykański. Idealny do grania na wieżach. Kąt opuszczania 10-11 stopni w dół. A wieża twarda jak cholera. Drugi kandydat. Char Futur 4. Czołg średni. No wiadomo, dziewiątka. No, mobilność fajny, magazynek taki słaby w porównaniu do drzewkowego odpowiednika. Przede wszystkim papier. Nie ma więcej niż 50 mm pancerza z przodu, więc dowolne hajki są na niego, no, Wiadomo, jego utrapienie. Oraz trzeci kandydat, który też jest interesujący, czyli obiekt 777 wersja druga. Czyli czołg ciężki, radziecki, który ponoć miał być fajny, a większość graczy go krytykuje. A ja myślę, że on jest po prostu mocno sytuacyjny, tak jak każdy czołg. Każdy czołg, który wydaje się być szrotem, to tak naprawdę jest mocno sytuacyjny. No dobra, już koniec gadania. Na razie was wprowadziłem tak na szybko, więc ci gracze, którzy nie weszli na WOTA, to ruszcie, szanowne zadki, wchodźcie na WOTA i ogarnijcie stalowego łowcę. I kupcie jednego z tych trzech kuźwa króli. Jeden z trzech kurde króli. Ja osobiście będę brał tego AE Phase One, bo ja bardzo lubię grać na wieżę. A tym bardziej jak załoga na 100% to ła. Nic innego, tylko się cieszyć. Tylko w tym mam teraz dylemat. Albo cisnąć do 6 tieru, albo jednak pocisnąć do tego 10 poziomu łowcy. Dobra, odpalamy. 38 albo 40 mamy tam żetonów. Więc jedziemy. A jak mi się uda jedno i drugie, to na pewno zrobię jakiś taki unikatowy odcinek dla was. Zresztą, pod tym filmem ma być minimum kurde 10 lajków. Ja od was po prostu nie wymagam aż tak dużo. Proszę, nie wywalaj mi wota. Co jest z nim nie tak? Dobra. Coś się... Kurczę, został przerwa. To już wina Wargamingu.
Już jedziemy. Aha. What the? Halo? No nie! Jezu, drogi. Nie mogę się ruszyć nic. Tak.
Wieża się zacięła.
Świetnie.
Czołg zniszczony!
Aha. WOT się zaciął. W mordę, drodzy widzowie. Cóż, no takim akcentem, no niestety kończymy dzisiejszy odcinek. No, wybaczcie mi, że tak się kurczę no podziało, że nie widzieliście za dużo żadnych tych bitewek, ale chociaż was w miarę szybko oprowadziłem po obecnej wersji. Jak na razie co do aktualizacji nie mam pojęcia, czy jakieś są, czy nie ma, bo serwer testowy jak na razie jest zamknięty, a piaskownica tym bardziej. Ale jak już się czegoś dowiem, to od razu dam wam znać. No to... A, i jeszcze nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcję i jakiś komentarz pod filmem. Oraz zapraszam was do zobaczenia no innych serii na moim kanale. No i w sumie miłego dnia wam życzę. Na razie.